Siema ludzie, chciałbym pokazać wam kilka trików, które wykonuję na co dzień w Battlefieldzie czwórce. Tryb oczywiście dominacja. Pierwszy z trików to strefa powodziowa i a, skok na wieżę przy punkcie C z rusztowania. Druga akcja, obrona punktu A, skakuję na niego przez okno. I robię tym samym plecy dwóm przeciwnikom. Trzeci trik to wskok na górkę, na którą normalnie każdy wchodzi od tyłu. Ostatnia akcja, mm, mapa fabryka, przejmuję punkt A, nie wchodząc na niego. I na koniec przejęcie punktu, obrona albo atak, jak kto woli, w tym przypadku atak. Wchodzę na punkt, e, wskakując na czołgi, a później przez okno. I ta sama akcja, troszeczkę, może troszeczkę agresywniej zagrana. I to by było na tyle. Yy, mam tych trików dużo, dużo więcej. Jak będzie wam się podobało, napiszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę. Możliwe, że nagram więcej.